Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest obrońca Hutnika Nowa Huta, Mariusz Bienias. Witam.
Witam.
Mariusz, przed nami kolejny ciężki mecz z Juventą Starachowice. Juventa ostatni mecz wygrała, my natomiast pechowo przegraliśmy trzy po, po błędach głupich, można powiedzieć, i błędach sędziów. Jak tym razem przewidujesz wynik spotkania?
Znaczy, no, ciężko przewidzieć wynik spotkania, aczkolwiek no, w najwyższy czas wygrać. No, tak jak kiedyś trener powiedział, że potrzebujemy punktów jak tlenu. Jak teraz nadchodzi ten czas, że no, w końcu trzeba zwyciężyć, bo ostatnie trzy spotkania no, albo nam nie wyszły, albo też nie mieliśmy szczęścia, kurczę, bo mieliśmy, popełniliśmy z Przebojem dwa razy takie, takie głupie błędy w obronie, no, w, dwa razy nie wydłużyliśmy pola gry. Dzień wcześniej z Janiną, no, czy ja wiem, no, czy na pewno nie przegraliśmy zasłużenie, ale bardzo, bardzo pechowo, bo w ostatniej minucie spotkania z Limanową to każdy wie, jak przegraliśmy. No.
Naszym kolejnym gościem jest trener Hutnika, pan Andrzej Paszkiewicz. Witam.
Witam.
Panie trenerze, no ostatnio dosyć pechowo, niepechowo, trzy porażki. Jak tym razem będzie na boisku w Starachowicach?
Zakładamy przed każdą kolejką, że, że walczymy o trzy punkty. No. Jak będzie, to, to życie pokaże. Przegrywamy na styku w ostatnich, ostatnich meczach. Troszkę dzięki sędziom, troszkę dzięki swojemu, swoim błędom. Miejmy nadzieję, że uda nam się w tym tygodniu wyeliminować na tyle te najbardziej rażące elementy. No i da nam to trzy punkty. Zobaczymy.
A jak się czujecie fizycznie, bo z perspektywy kibiców i dziennikarzy zresztą wygląda tak, jakbyście w sześćdziesiątej minucie tracili właśnie ten tlen, o którym mówiłeś. Jak teraz y, samopoczucie?
Znaczy my się czujemy bardzo dobrze fizycznie. No, przed sezonem bardzo, bardzo ciężko trenowaliśmy. Może w sparingach tak nie, mieliśmy ciężkie nogi, no, nie, nie nabraliśmy tej świeżości. Myślę, że w pierwszych spotkaniach złapaliśmy tą świeżość, no, z perspektywy kibiców. No. Kibice też to widzą inaczej niż my. No. My się czujemy dobrze fizycznie, nie, nie brakuje nam do końca tlenu, dajemy z siebie wszystko i tak to powinno wyglądać.
Y, czy w zespole są jakieś kontuzje bądź kartki?
W kartki na razie nie. Z kontuzji oprócz oczywiście Zielińskiego. Lampart prawdopodobnie nie wystąpi. Lubera jeszcze też nie jest w pełni sił.
I oprócz nich na tą chwilę wydaje mi się, że to wszystko.
Przewidujecie jakieś zmiany w składzie przed tym spotkaniem?
To nie jest do mnie pytanie.
Planuje pan jakieś rotacje w składzie?
Na pewno, na pewno gdzieś tam jakąś mam e, jakiś ból głowy na pewno nad, nad składem. Myślę, że decyzja dopiero zapadnie jutro wieczorem.
Dziękujemy za rozmowę i życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Dobra. Dziękuję za rozmowę i życzymy trzech punktów.
Dziękuję.